I co my tu mamy? Kolejny odcinek przeglądu gazet z programem telewizyjnym. I dzisiaj mamy do przeglądania archiwalne wydania teleprogramów. Oczywiście one są z lat dwa tysiące szesnastego dwa tysiące dziewiętnastego. O, jak widać jest, jest, jest jeszcze jeden numer z dwa tysiące dwudziestego roku. Ale przed tym... O, czekaj. O, co tu mamy? A tutaj najstarszy urywek z teleprogramów to, to jest z dwa tysiące dwunastego roku. Patrzcie na to. Oczywiście bydgoskie wydanie. A, jest tak niestety słabej jakości. A, a tutaj mamy drugą, najstarszą gazetę. To jest T V Przewodnik z dwa tysiące czternastego roku. Jest całe w komplecie. A i co tu mamy? A tak się przedstawiają te kanały. Oczywiście są te kanały również dostępne w naziemnej telewizji cyfrowej. Tutaj nie ma nawet Eski T V tutaj w tym zestawieniu, ani Polo T V. I jeszcze druga, najstarsza, tylko że tu jest tylko urywek. Nie jest nawet cały, bo tutaj zachował się tylko tak. Program na trzydziestego kwietnia i pierwszego maja dwa tysiące czternastego. I teraz przechodzimy do teleprogramów. To jest najstarsze wydanie z dwa tysiące szesnastego roku. I tutaj mamy, tak? Cały układ. I, i tak się prezentuje ładnie z dwa tysiące szesnastego. Dobra, i teraz przechodzimy po kolei o te, które dostałem. Tak. To jest też z dwa tysiące szesnastego. I jeszcze tu. To jest ten, ten z, z noworoczne wydanie. Zobaczę tylko ten noworoczne wydanie. Mhm. I oj. Dobra, może z tym. No, chyba, chyba się nic, nic, nic nie zmieniło. Jeszcze zanim... O, tutaj jest ten. W miejsce T V P Info jest W P.
I później jak się uruchamiały te kolejne stacje z ósmego multiplexu, to, to już zaczęto dodawać kolejne stacje. Tutaj już przechodzimy rok dwa tysiące siedemnasty. No i też niektóre są te urywkowe. Zobaczymy może ten. Oj. Zobaczymy może ten. Ja na wydanie, czy to są te nowe stacje. Dobra, co tu mamy jeszcze? T V P jeden, dwa, Polsat. E, e, co tu mamy? O, tutaj jest Zoom T V. E. Dobra. I tak przechodzimy sobie powoli. No i zobaczymy kolejną zmianę, która się pojawiła jesienią. Niektóre z tych gazet brakuje kilka stron, nawet może brakować prawie wszystko. Zobaczymy może na tym. Na tym jeszcze nie, a chyba na, na następnym. Chyba. Tutaj. Co tu mamy nowego? Aha, no jakaś nowa stacja. I co tu mamy? O! Jeszcze nie, to nie ta. No, zobaczymy na tym. Oj. Na tym wydaniu już widzę, tu jest Polsat Jim Jam. W miejscu T V N Style. Dobra, idziemy dalej. Już przechodzimy na rok dwa tysiące osiemnasty. I zobaczymy, czy chyba coś się zmieniło, czy nie. No chyba to samo jest. Dobra, idziemy. Jeszcze połowa.
No zobaczymy może na tym wydaniu, czy coś... Oj. Niektóre to też mają te pogniecienia, pogniecenia takie, brudy. No tutaj chyba nic zmian jeszcze. Tu. Tu. Teraz już mamy rok. Który? To już mamy dwa tysiące dziewiętnasty. Już dwa tysiące dziewiętnasty widzimy jeszcze już powrót T V P Info. Oj. Tutaj nie jeszcze, nie w tym wydaniu. Zobaczymy na pewno na tym, co jeszcze. Czy jest jeszcze, jeszcze jedna jakaś stacja? Kurde, tutaj ten... O. No chyba to jest kino T V. Ja nie wiem, czy Kino T V jest w miejscu kanału Fox. Dobra, jeszcze to. Końcóweczka, bo chcę jeszcze dojść do końca. O. Chcę to szybciej zakończyć. I już mamy ten najnowsze wydanie z dwa tysiące dwudziestego. Oj. Zerwane. Patrz, kurde. Bele. Chyba prawie wszystkie gazety są w komplecie, bo... Hmm. Jest taka wina. No dobra. No to jest już napis Stop Klatka. Po nazwie. Nowa nazwa Stop Klatka T V. I to było wszystko do pokazania z nowych gazet, które dostałem niedawno temu. No, w tym miesiącu.